Za nami trzeci dzień Klamry. Dzisiaj widzowie mogli zetknąć się z dozą surrealizmu w spektaklu Kabaret Olbrzymów Teatru Cinema. Zapraszam na rozmowę z twórcą. Moim i Państwa gościem jest pan Zbigniew Szumski, reżyser Teatru Cinema. Patrząc na Pana spektakl, nasuwa się głównie słowo surrealizm. Cały Kabaret Olbrzymów jest w nim mocno zakorzeniony. Czy chciał Pan przez to zburzyć logiczny porządek świata?
Ja myślę, że zacznę, powiem tak, że surrealizm jak gdyby przywołuje porządek świata. To jest taki porządek może zdeformowany, może rozdrobniony, czy zdekonstruowany, jak się teraz mówi. Ale to jest absolutne dopominanie się sensu i porządku. Kiedyś dawno temu graliśmy w Zurichu i organizatorzy zaprowadzili nas do miejsca, gdzie mieścił się kabaret Voltaire, tam gdzie zaczynały się te akcje dadaistów, to obrażanie publiczności. I wtedy też tam powstała w nas myśl, że możemy zrobić kabaret, choć była to bardzo taka myśl enigmatyczna, bo jak gdyby wydawało nam się, że przy naszym stylu teatralnym to kabaret nam nie przystoi, a byliśmy młodzi, więc bardzo ograniczaliśmy się w tych naszych pragnieniach. Mieliśmy tylko górnolotne myśli i byliśmy bardzo przywiązani do takiej bardzo poważnej awangardy. Dlatego, że chciałem to powiedzieć, bo ten spektakl to jednak jest kabaret, to jest jakby taka nasza odskok w bok, coś, co robimy z przyjemnością, ale to nie jest główny nurt naszego teatru.
A skąd sama nazwa Kabaret Olbrzymów?
A kabaret Olbrzymów to ma dwa powody. Jeden to, że to jest taki pomysł scenograficzny, że była mała budka, małe drzwi pomniejszone i że wszyscy, którzy są na tej małej scenie, są olbrzymami. A drugie, że stara niemiecka nazwa Sudetów to są Góry Olbrzymów.
Treść, jaka płynie ze sceny, skupia się głównie wokół problemów społecznych. Mówi się o nędzy, o problemach prostych ludzi, jest też coś o urzędnikach, o pysze artystów. Czy to miał być Pana komentarz do otaczającej rzeczywistości? Bo kabaret Olbrzymów został wystawiony już 16 lat temu i czy 22?
22. Tak. <laughs>
Czy w takim razie on jest jeszcze aktualny?
No właśnie ja nie wiem, czy on jest aktualny. To jest, my to gramy z przyjemnością, ale jak gdyby jestem takim świadkiem takiej oto rzeczy, że czasami on jest aktualny, powiedzmy 5 lat temu, 22 lata temu nie był aktualny, był jakby takim ewenementem, a z drugiej strony jakby nie pasował do tej rzeczywistości. Potem nagle okazało się, że jest aktualny, potem znowu tracił swoją aktualność, ale przez tą stałość, że my ciągle gramy go. Ostatni program powstał chyba 10 lat temu, a te rzeczy, które były dzisiaj, to są rzeczy sprzed 22 lat, więc on tam tak sobie płynie. Raz jest aktualny, raz nie jest aktualny. My raczej tej aktualności szukamy w naszych gustach, w naszych tam rozmowach, takich naszej nawet intymności. I jeśli pojawia się coś społecznego, to tak, no bo nasze rozmowy są społeczne. Ale nie jest to takie jak gdyby chęci zakotwiczenia się w takich... Temat biedy jest wiecznie aktualny, ale też tam jest sporo takich aluzji seksualnych. To też jest zawsze aktualne.
W 2000 roku wystawiliście Państwo kabaret Olbrzymów, a do tej pory spektakle były raczej ograniczone, jeśli chodzi o słowo. Co więc Pana skłoniło do tego, żeby w kabarecie Olbrzymów zacząć operować tym słowem?
A to jest proste, bo są wykształceni aktorzy po szkołach i trochę się czasami tęsknią za słowem, chcą pośpiewać, więc to jest takie najprostszy wentyl dla nas i taka rozrywka i takie zabawienie się w to, co umiem, to, czego się nauczyłem. Więc to jest taki rodzaj odpoczynku.
Tadeusz Kantor. To nazwisko jest zapewne Panu znane, co widać po tym spektaklu. Jak jego twórczość wpłynęła na Pana i na to, co Pan prezentuje?
O, Tadeusz Kantor to jest, nie chcę powiedzieć, że jest moim mistrzem, bo to była zarozumiałość, ale tak wpłynął bardzo na takie wybory życiowe. No, zacząłem robić teatr także z tego powodu, że zobaczyłem spektakle Tadeusza Kantora, zobaczyłem też spektakle Piny Bausch i jak gdyby wokół tych dwóch fascynacji tylko i wyłącznie z powodu pasji zacząłem zajmować się teatrem, nie mając żadnego wykształcenia.
Najkrótsza i najbardziej miażdżąca krytyka, jaka może spotkać, że tak powiem, twórcę teatru. Usłyszałem ją ostatnio. Na szczęście nie na temat swoich spektakli. Córka jednego z aktorów wróciła do domu po wizycie w teatrze lalki. To nie było w Toruniu, żeby tam nikt z miejscowych się nie obraził. Zapłakana. I kiedy mama ją dopytywała, ale co się stało, no dlaczego płaczesz? Ona powiedziała tak. To było takie nudne i takie krótkie. To jest anegdota.